No dawaj pytania.
No to y, są pytanka, jest dwadzieścia pytanek, y, klasa czy obciach, nie?
No dawaj, dawaj. No dawaj, dawaj, słuchamy, słuchamy.
Dobra, to pierwsze pytanko, pierwsze pytanko.
No.
Słuchanie się ojca.
Y, klasa.
Obciach.
Oszukiwanie, oszukiwania ojca.
Y, klasa.
Klasa.
Zapinanie swojego psa w dupę.
Obciach, obciach, obciach.
Klasa.
Napierdalanie regulaminu trzydzieści minut na czacie.
Klasa, klasa.
Obciach.
Wymuszanie na widzach, aby wysłali donata.
Klasa.
Kla, nie, nie, y, obciach, obciach.
Oszukiwanie na zbiórki charytatywne.
O, obciach.
Klasa.
Posiadanie ojca, który napierdala swojego psyna, syna i bije psa.
Klasa.
Obciach.
osiem. Posiadanie ojca pedofila.
Obciach.
Klasa.
dziewięć. Trzymanie matki w wolierze.
Obciach.
Klasa.
dziesięć.
Zamknij mordę, Alino.
Niepłacenie...
Czekaj, czekaj, zamknij mordę, Alino.
A ja mor...
dziesięć.
Zamknij mordę, Alino.
Niepłacenie...
Czekaj, czekaj, zamknij mordę, Alino.
A ja mordę to mam miśka obitą, a nie ja. Ja mam twarz.
Zamknij, to zamknij mordę, nie odzywaj się tak.
Nie! Nie, nie będziesz tak do mnie kurwa, nie będziesz się tak do mnie brzydko odżywał.
Dobra, dobra. Panowie, uspokójcie się. Panowie, uspokójcie się, uspokójcie się, panowie.
Dostał pana, żegnam.
No, to kontynuujemy, nie?
Kontynuujemy.
Niepłacenie podatków z donate'ów.
Eee, obciach.
Nie mycie się.
Eee, obciach.
Yy, posiadanie psa wojennego.
Coś raz.
Posiadanie psa wojennego.
O, klasa.
Bycie brudasem.
Nie, to, na to nie odpowiem. Dawaj dalej.
Yy, posiadanie...
Czekaj, bo zapalniczkę nie mam. Poczekaj, bo zapalniczkę nie mam.
Dobra, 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 dobra.
No zapalniczkę muszę, po zapalniczkę.
Yy, posiadanie ojca, który popełnił zbrodnie wojenne.
Obciach.
Yy, posiadanie w rodzinie członka, który posiada niebieską kartę.
Yy, obciach.
Sprzedawanie dzieci na Allegro.
Obciach.
Karmienie psa czekoladką.
Klasa.
Degustowanie gówna i spermy.
Obciach.
Napierdalanie swojego psa.
Obciach.
Mieć pięć telefonów w ciągu pięciu minut.
Obciach.
Posiadanie psa, który wygląda, jakby przeżył z pięćdziesiąt walk na pięści.
Czekaj, czekaj.
Adrian.
Czekam, czekam.
Czekaj siedem złotych, pozdrawiam.
Siedem złotych.
Czekaj siedem złotych.
Witam szanownego Dawida. Dawid, wypowiedz się, czy to dobrze, że Rafał Trzaskowski wygrał wybory i zapierdoli renty wszystkim bezrobotnym, a tym, co mają live, to do lozy do rynty po dwieście złotych tygodniowo.
Głosowałem dobrze, kolego, ja dobrze głosowałem i dobrze głosowałem na, na Trzaskowskiego, dobrze głosowałem, bo to był dobry prezydent. To będzie dobry prezydent, widzowie, to będzie dobry prezydent.
Na Nawrockiego głosowałeś, kurwa.
Nawrockiego głosowałem, dobry prezydent, Nawrocki będzie dobrym prezydentem, widzowie.
Dobra, już?
No.
No, to dokończmy, dokończmy. Trzy pytania ostatnie zostały.
Okej, dawaj, dawaj.
Posiadanie psa, który wygląda, jakby przeżył pięćdziesiąt walk na pięści.
Obciach.
Yy, głodzenie psa.
Obciach.
I ostatnie pytanie, mieszkanie na Warszawskiej trzydzieści jeden.
Klasa.